Jak się macie, małe rybki? Huh? Co? Aaaa! Gdzie ja jestem? Ha? Wampir!
O, mamy gościa. Chcesz soku żurawinowego?
Uuu, jaki on słodki! O, chcesz gryza? Jest świeższa.
Fu, syreny nie mają tu wstępu.
Co? Nie może być!
Może być. To strefa tylko dla wampirów. Ciao!
Niewiarygodne! Ciężko się chodzi z ogonem. Pójdę poprosić o pomoc. Wampir?
Hej! Chcesz pączka?
Fiu! Wiem, co jest lepsze od pączka. Świeża krew!
Zapomnij, jestem uczulony na ryby.
Poważnie?
Gryzę tylko wampirzycę. Ciao!
To niesprawiedliwe! Na kilometr widać, że jestem syreną. O, co ja teraz zrobię? On tak bardzo mi się podoba. Co jest? Usiadłam na czymś? Lista potrzebnych rzeczy do metamorfozy w wampirzycę? Ma to sens. Potrzebna mi blada skóra. A ja mam łuski. I to w ogóle nie wygląda jak u wampira. Wybierzmy odpowiedni odcień. Ten! Najpierw trzeba dopasować odcień. Jak dla mnie ten wygląda świetnie. Przechodzimy do mojej ulubionej części. Tłuczemy! Haja! Ha! Dlatego tak trudno znaleźć zestresowaną syrenę. Właśnie tak się wyżywamy. Zrobione! Czas położyć podkład. Po prostu odchylę głowę do tyłu i oprószę nim twarz jak śniegiem. I poczekam, aż zrobi swoje. Taka blada skóra mi pasuje. Wow! Nieprawdaż? <laughs> Rozchmurz się, no co ty? Chodź, dam ci buziaka. Hurra! Teraz pora na kły. Moje zęby są dość tępe, a muszą być ostre. A skoro o ostrości mowa, te muszle są idealne. Muszę je tylko założyć. Jak wyglądam? Mm, mm, mm. Mam wrażenie, że przypominam morsa. Nieważne. To co teraz? O! O! Tu też same muszle. Nie mogę ich użyć. Może tu? Nie. Nie mam wyboru. Muszę przekopać się przez śmieci. Przekąska! Nie, skup się.
A! Ugryzłaś mnie! Złaź! A! To bolało! Ostre zęby jak na rybę. Teraz będą to moje kły. Mm, mm, mm. Wow, pasują idealnie. Teraz mamy taki sam uśmiech. <laughs> O! Dziękuję. Mm. O-o. Aaaa! Teraz potrzebny mi fajny fryz. Zdecydowanie. Wiem. Przefarbuję włosy. Do dzieła. Ha? Pusto. Pycha. Ale się ubrudziłam. Mam pomysł. Wycisnę kolor z pomidora i pofarbuję nim włosy. To powinno wystarczyć na całą głowę. Najpierw wymieszam. Bez powodu takie tam beztroskie mieszanie. A teraz pora zabrać się za farbowanie. Trzeba ożywić ten róż. Wow, już wygląda super. Gotowe. Jest bosko. <laughs> Już czuję się jak wampir. Niebawem po ciebie przyjdę, kochany. <laughs> Chwileczkę. O! Co za bałagan! Dlaczego nie wyrzuciłam go do kosza? Aaaa! Czegoś tu brakuje. Makijaż! Sprawdźmy, co mam w pudełku z kosmetykami. Co to ma być? To nie są kosmetyki. Ech, i tak należy mi się przekąska. Ciemna czekolada! Moja ulubiona! Ha? Pobrudziła język. A co się stanie, jak zrobię tak? Została na skórze. Skoro podziałało na rękę, to zadziała na oko. Ale mocny pigment! Wow, cień do powiek gotowe! Moje usta wyglądają trochę blado. Wiem, co robić. Ale tym razem wykorzystam kwiatki. Wycisnę z nich kolor. To o wiele łatwiejsze niż farba do włosów. Wow, co za czerwień! Wypróbujmy to. Użyję palców. Ale ładnie! <laughs> Haha! Ojej. Aaaa! Wyglądam już trochę jak hrabina Dracula. Ale najpierw muszę dokończyć listę. Żadnego ogona. Dobrze przeczytałam? To niemożliwe! Wiem! Gdzieś mam instrukcję. Mam!
Fuu, zrobię eliksir na nogi. Długa ta lista składników, ale dam radę. Jej! No dobra, zaczynamy. Najpierw zbiorę wszystkie upiorne składniki. Potem wrzucę je do kociołka. Co jest na liście składników? Oczywiście wszelkiego rodzaju obleśne robale. W tym najbardziej przerażający z nich wszystkich. Następnie dodam magiczne kryształy. Dzięki temu będę mieć stopy. Jeszcze trochę glutów potwora, żeby wszystko połączyć. A teraz mieszamy. <laughs> Zaczyna to dobrze wyglądać. Zrobione! Żegnaj, syreni ogonie. Dobrze mi służyłeś. <coughs> No dobra, gdzie są moje stopy? Lada chwila. Czuję to. Dawać mi moje stopy. No dalej. O, czuję, że nadchodzą. Wow! W końcu mam nogi. Szkoda, że takie owłosione. I swędzą. Fu! Hurra! Mogę chodzić. Auć! Auć! Będę musiała się przyzwyczaić. Wreszcie mam jedwabiście gładkie nogi. Jestem gotowa. Nie, czekaj! Ten strój nie pasuje do wampirzycy, a niebieski nie pomaga. Muszę się przebrać. O, makijaż? Potrzebuję strojów. Wow! Ale nie mogę tego założyć. To nie pasuje do wampira. O, dlaczego ciągle napotykam jakieś przeszkody? Ten kot wygląda jak peleryna. To się nadaje. Tak! Muszę tylko zrobić kilka poprawek. Peleryna to dobry pomysł, ale zbyt średniowieczny. Dlatego nadam jej nowoczesny charakter. Gotowe! Trzeba się jeszcze otrzepać. Czuję się jak Morticia Addams. Rar! Wow! Nic mi nie jest. I na koniec pozostałe dodatki. Upiorne! Jestem gotowa. Chwileczkę. Skoro jestem wampirem, mogę zmienić się w nietoperza. Wow! Nie ten zwierzak! Powiedziałam nietoperz, a nie ryba. Uff. Dobra, udało się! Hej, cześć!
Wow! Nieźle.
Naprawdę? Chcesz iść na randkę?
Jasne.
Wow!
Ha? Co?
Wow! To nowa peleryna wampira model trzy tysiące, ale jaka droga. Muszę ją kupić. Ale mam tylko to. O nie.
Chcę mu ją kupić. I wiem, co robić. Zatrudniają lekarzy wampirów. Idealnie nadaje się na to stanowisko.
Jej!
Hurra! Pani doktor melduje się w pracy. Do widzenia.
Pa!
Przepraszam. Huh?
Się sławna? To bardzo proste. La, la, la.
Hej, zostaw mnie w spokoju, albo pożałujesz. Hej, co to? Koncert Rachel na żywo? Wow, gdybym tylko mógł pocałować te usta. Mm.
O, musiałeś?
Kocham cię, Rachel.
W takim razie wpadnij na mój występ.
Co? Naprawdę? Ale koncert jest tylko dla syren. Coś wymyślę. Wspaniały dzień zaczyna się od wspaniałego śniadania. Prawie gotowe. Pachnie smakowicie. Jak gofry to tylko z dodatkami. Wszystkiego po trochu. Plus ekstra posypka. <laughs> Aż mi ślinka cieknie. No, mm, mm, wyrazy uznania dla szefa kuchni. Chwileczkę. Skąd to się tu wzięło? Wow, Rachel daje koncert. Tylko dla syren. Jejku, jak ona jest piękna. Muszę się tam jakoś dostać.
La, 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 la.
A to znaczy, że muszę zostać syreną. A, idę po ciebie, Rachel. <laughs> Tędy proszę. Witaj w moim pokoju.
O, cześć, Timmy. Nie sądzę.
Mm, Okej, wychodzimy. Wiem, to nie te klimaty, ale mam genialny plan. W postaci magicznej muszelki. Uwaga! Jestem bardzo ciekaw, czy... Wow! Naprawdę zadziałało. Pokój największego fana Rachel. Może być super.
Idealnie.
A więc... Yy, yy, co to za okropny zapach? Ktoś zapomniał wynieść śmieci, czy co?
Kolacja prawie gotowa. Chodź zjeść, Timmy.
To chyba stąd ten zapach. No, dzięki. Kocham cię, mamusiu.
Ale moja ryba. Mm.
Dokładnie tego potrzebuję.
Łuski ze zwykłej ryby?
Taki wygląd mi się marzy. Do dzieła. I jak ci się podoba?
E, średnio. Kiedy ostatnio byłeś u dentysty?
Coś nie tak z moimi zę...
Jakby ci to powiedzieć? W każdym razie dla syreny najważniejszy jest ogon.
Ogon! Ja mam tylko śmierdzące stopy. Chwilka. Co to takiego? Niezła piosenka, kolega. Dziękuję bardzo. Sorki. Mam przed sobą sporo pracy. Jestem niezły z plastyki. Ale to będzie wymagające. Szkoda czasu. Patrzcie i podziwiajcie. Zacznę od yy, zaznaczenia łusek. A następnie płetw. Całkiem nieźle mi to wyszło. Prawie jak syreni ogon. Pozostało tylko przymierzyć. Spodni już nie potrzebuję. Jak wyglądam? Czy jestem już syreną? No kurczę, to, to dopiero wstyd. Wszystko da się naprawić kawałkiem taśmy. Może więcej niż kawałkiem. Przecież nie założę paska. Nie jestem pewien, ale chyba... Wystarczy. Syreni ogon, jak się patrzy. Fajnie. Jestem gotowy. Lecę na koncert. Tylko powolutku.
Co? Muszę to wrzucić na fejsa. Przezabawne.
Hmm. Możesz wejść.
Dziękuję bardzo.
Następny. Stój. Czy to ma być syreni ogon? Y nie ma mowy. Wynocha, ale ja muszę się tam dostać.
Streszczaj się. Jak ci się podobają? Tak przypuszczałam.
To nie fair. Ja takich nie mam. Ty! Zabrałeś mi dom! Ej, e, muszę się zakryć. To była totalna porażka. <laughs> Nigdy nie zobaczę dziewczyny moich marzeń. To takie niesprawiedliwe. Pomocy!
Biedaczysko. Co powiesz na małą pomoc? Hmm?
Czy to dla mnie? Co to jest? Rachel chce mi pomóc? E, Okej. Operacja koncert Rachel, podejście drugie. Przede wszystkim lepsza cera. Rybie łuski to był kiepski pomysł. Ech, co to za przystojniak? Hmm? Ech, okropne pryszcze. Muszę się ich pozbyć. To dziwnie satysfakcjonujące. Ech. Hmm? Powinienem najpierw nawilżyć. O to mi chodziło. O, jakie miłe uczucie. Odświeżające. E, tylko czemu tak swędzi? Nie rozumiem. Chwileczkę. <gasps> Dla psów?
O, wybacz. Załóż tę maseczkę. Zawiera ekstrakt z wodorostów.
Dzięki. Mam nadzieję, że zadziała. Wodorosty są chyba dobre do skóry, prawda? Mogę się zrelaksować. Ech, to jest to. Spójrz, Rachel. To wszystko dla ciebie.
Czuję się taka wyjątkowa.
Oczywiście bez tej maseczki. Nieskazitelnie czysta skóra.
Znaczna poprawa do przyjęcia.
Hmm, cieszę się. O, o.
Aaaa!
Co jest grane? Ups.
Zostaw mnie!
Jedzie mi z ust, czy jak? Hej, skąd się wzięło? Mój błąd. Dobra, kolejny krok to zęby.
No, są dość parszywe.
Mm, tak myślisz?
Skorzystaj z tego.
Wow, wielkie dzięki. Wezmę od razu wszystkie. Zaczynam wielkie żucie. Wow, mocno miętowe. Aż mi się szczęka zmęczyła. I jak już wybielone? Przekonajmy się. No i jak? Sporo się zrobiło tej gumy. O rany, ile tam tego jest? Wreszcie. A teraz chwila prawdy. Nawet nie wiedziałem, że mi tu rosną włosy.
Hmm, z tym też mogę ci pomóc.
Naprawdę? Hej, czy to dla mnie? Nie mogę w to uwierzyć. Maszynka do golenia? Właśnie tego potrzebuję. Koniec z nadmiarem brwi. Teraz jeszcze ślady wąsów. Łatwizna. Gładka jak skóra niemowlaka. Doskonale. No, prawie. Długośna jak koński ogon, ale nie na długa.
Ale byłeś zarośnięty.
Byłem, ale już jestem gładziutki. Podoba ci się, Rachel? E, trochę masz na... E, mm,
To nie moje. Weź to.
e, e, ciężkie. Co tu jest? E, nie mogę uwierzyć własnym oczom. Tyle pięknych kolorów i różne rodzaje brokatu. Wow, to mój szczęśliwy dzień. Dobra, do dzieła.
Close to you, I wanna be close to you, so I can feel your presence, rest my head inside your hand. Close to you, so you can hear my heart.
Nigdy mnie nie złapiesz. I co, głupio ci? Hej, skąd to leci? Niezła muza. Dobra, dobra, zabieram cię na posterunek. No dalej.
Close to you, I wanna be close to you, so I can feel your Rest my hand inside your hand. Close to you, so you can hear my
Nieźle, co? Problem w tym, że niewyraźnie widzę. Bez okularów nie da rady. Wow.
Niezupełnie. Jest inny sposób. Chodź no tu.
Wow.
Okulary są do kitu. Szkła kontaktowe są o wiele atrakcyjniejsze. Zresztą sam zobacz.
Wow, widzę ostro. I podoba mi się to, co widzę.
Super! Teraz został jedynie ogon. Proszę bardzo.
Co?
Zaufaj mi.
Okej, skoro tak mówisz. Cóż to? Ciągnie się i ciągnie. No, mój własny syreni ogon? Zawsze o takim marzyłem. Jakby był specjalnie dla mnie. Ale ta koszula zupełnie nie pasuje. Tak lepiej.
Ej, daj mi to! Wow, zakochałam się.
Idę do ciebie, Rachel. Tym razem na pewno mnie wpuszczą. Bo jestem prawdziwą syreną. Mua. Rachel jest olśniewająca.
Cześć wszystkim! Wow, ależ ona
<laughs>
Najlepszy koncert!
piękna!
Co przegapiłem? Rachel, tu jestem!
La, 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 la. Hmm? A to kto?
Cześć! Tak się cieszę, że w końcu mogę cię poznać osobiście.
Ale to romantyczne!
<laughs>
To ma być ukochany Rachel? Nie dopuszczę do tego. Co? Co się ze mną stało? Muszę się stąd wydostać!
Rachel? Nagle zrobiło się niezręcznie. No cóż. Mm-hmm.